Moja ręka już!
Co? Co jest? Ej! Nie, odpadła deskaju.
Ja ci zabijają za deskaju!
Ej, czekaj, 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 bo ty coś wysłałeś. A, na grupę. Ej, puść!
<laughs> Za dupę. Ja się pozbywaju problemaju.
No dobra, nie, ja wychodzę, jak ty będziesz mnie bił.
Ja ci nie biję, ja cię noszę.
No puść mnie! O kur...
Ale jak ja taju maju.
Nagrywasz?
No, lejwaju.
Mhm. Live'aju?
No, tak jak na ciebie pierdają.
Mhm.
Ty już nie mają deskaju.
To jest moja dyskaju.
Ty wypadają.
Nie!
Nie.
Ej, co jest?
Czemu się nie deski?
Mnie samo znokautowało.
My się waliłem z tej deski.
A czekaj, coś muszę zobaczyć. Czekaj. Nie zabieraj deskaju.
Nie.
Na razie.
Ja ci wszystko zabierają.
<clears throat> Co jest? A.
Ty na pewno chcesz tej wojny? No dobra, to się bijemy.
Nie!
Tak. Moja deskaju. Spadają.
Proszę pana. Ja znam pana. Pan jest moim kolegą, ale ja nie chcę panu nic zrobić, wie pan.
Ale pan mi chce zabrać deskę.
Ja nie zabiorę, ja przyszedłem do pana w odwiedziny.
<laughs> Trochę mam ładny balkonik.
No, bardzo ładny, wie pan?
A deska na mnie spadła! Citanu! Citanu! Zmieniają!
Co panu robiają?
Gadają.
Nie. O! Zostałem. O kurde.
Nara, bambiku!
Dobra, panie.
Panie, nie dogadają się.
No, dogadamy się. Tylko zostaw mnie pan.
Nie! Ty chciałeś mnie zniszczyć. To ja bananu! Ty bananu!
I'm superhero.
Ja cię uratowaju! Ja puszczaju! Ja jaju!
Co tam się działo?
Czemu ty pierdolisz? Ja popsrał majtki, jak zobaczył.
Ej, muszę coś zobaczyć, czekaj jeszcze. Ej, zero osób cię ogląda. To wyłącz.
Ogląda mnie jedna osoba.
Nie, bo ja teraz wszedłem.
Nie, mnie już dawno ogląda ta jedna osoba.
Tak? Nie wiedziałem.
No.
O kur... Panie Jaju.
Co jaju?
Help me. Czy panu mi pomoże?
Nie, ja panu nie pomożę. Ja nie mieć morza.
Ej, dawaj robimy znowu ten sam balkon. Nie, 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 nie niż, nie niż.
Będę. Ja tańczę na róże. Panie? Ja sobie chilluję bombę na łóżku.
Życie gangstera nie jest takie proste.
Dobra, rozwalamy z dwóch stron, tak jak wcześniej.
No, bo tak było fajnie.
I się będziemy bili.
Nie, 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 nie. O kur... Walka o życie.
Halo?
Ty ciebie wypierdzielił.
Ja tak krzyknąłem, że aż mnie wypierdziaił.
Wiem właśnie.
Wypierdziaił?
Gondolę, dalej gondolę czy kranę?
Pajaju. No gondola, gondola. Chcę mieć wielkie jaju.
Czekaj, sobie też zmienię skina.
<laughs> Jakie ty skiny. Facet tu ma wielkie jajo, ma jaja. Widziałeś?
Sigma. Ej, dawaj jeszcze raz tak robimy, ale nie bijemy się. Tylko to będzie taki balkon.
Czemu? A my się nie biliśmy.
No. Ale nie, nie rozwalaj linek, tylko te dwie rozwal.
Ej, ten moment.
Co?
Ale tutaj...
A, dobra.
Skaju. Nie!
<laughs> O, sorry.
Kiedy Skaju, to będzie nasze ochroniaju.
Tylko nie bijemy się, dobra?
No.
I nie rozwalaj. O kur...
Ej.
Deskaju odpadają.
Ty mieć małe jaju.
No.
Ej, będziesz oglądał mój ekran?
Czekaj. Już mam twój ekran włączony.
Ty nie zabierają mojej deskaju. I ta pozycja. O, jakie wielkie czoło.
Weź deskę, deska. Czekaj, nie, nie rozwalaj! Puść mnie, puść, puść. O kurde.
O kurde. Czas użyć mocy Spidermana. Spiderman!
Chodź!
Spiderman! <laughs> Co ja ci robię, Laura? Nie wiem.
O, sorry. <laughs> Co ty robisz?
<laughs>
Ej! No.
Następnego.
Ej!
Tria, po.
Z pasternaką, tria, pa, pa, pa.
Weź deskę, weź deskę.
Ty rozwalaj. Przywalę ci tej deski, to zobaczysz. Pan, ja silny, szybciej to rozwalę niż ty. Rozwalasz to? Nie!
No nie! Uff, deska nas ratuje.
Ale mam ładną podłogę.
I tak nagle do backroomsów mnie wciąga.
<laughs>
Ej, ja ci trzymam! Tak fajnie ci trzymałem.
Puszczaj się. Na co moja postać się patrzy?
To sorry.
Co moja postać robi?
Idę na wyższy balkon.
To się nie wychodzi.
A! Ej!
Jaka bomba.
<clears throat>
Moja bomba. No, puszczaj się na mnie, bo jak ten.
Moja pompa robi bam bam. Ej, nie rozwalaj! Nie spadnij. Halo?
No co tam?
Nie spadnij. <clears throat> Mówiłem, nie spadnij.
A ja chciałem. Nikt mnie nie ogląda.
To wyłącz live'a i tyle. Ej, zanim rozwalanie, to deseczka.
Zanim klepanie, to deseczka. Bratywnością będę rozwalał.
Kurwa.
<laughs> Spiderman, Spiderman.
Nie, ale nie rozwalaj. O kur.
Powiem ci tyle, mam przesrane.
No to zejdź tu na dół, złapię cię.
To swoje łapanie?
Nie, nie, bo ty tu dedniesz.
<laughs> Ale to wypadnie! Co tam? <laughs>
Dobrze.
Spadło chyba coś do ciebie. To ode mnie. Prezent.
Dzięki.
Na urodziny.
Blokada.
Co mi tam wystaje? No czemu mnie zabiłeś?
Nie!